C D Projekt Red poszukuje nowego leada od sieci w Bostonie. Z tego też powodu wiemy, że Cyberpunk dwa będzie miał tryb multiplayerowy. Przynajmniej tak większość outletów newsowych donosi. Ja osobiście tutaj się nie wypowiem, czy będzie tryb multiplayerowy, czy nie, ponieważ mieliśmy coś podobnego obiecanego z jedynką, a nie dostaliśmy. Mnie osobiście bardziej boli brak New Game Plusa w jedynce niż multiplayera. I do końca też nie wiem, czy gry z cyklu Cyberpunk to dobry pomysł na gry multiplayerowe. Co prawda, podobną sytuację miał Mass Effect i Mass Effect trzy dostał tryb multiplayerowy, który był w miarę udany, ale umówmy się, jego popularność była związana przede wszystkim z faktem takim, że był bardzo przyjazny dla noobków takich jak ja. Tam poziom ekspresji skilla był bardzo niski i zakładam, że w Cyberpunku dwa multiplayer poziom, e, de facto ekspresji skilla też będzie niski, ponieważ większość fanów to gracze R P G-owi, a nie multiplayerowi, F P S-owi i tak dalej. Na koniec dnia przekonamy się, jak Redom wyjdzie taki tryb, jeżeli wyjdzie.